Witajcie kochani, witamy Was z trasy do Czarnogóry. W tym roku, czyli 15 lipca 24. Obecnie znajdujemy się na Węgrzech. Mamy temperaturę w tej chwili 37 stopni. Ma być jeszcze większa. Kierujemy się do Timisoary w Rumunii, z czego tam chcemy gdzieś tam załatwić sobie nocleg przez Booking. I jutro kierujemy się przez Serbię do Czarnogóry. Tam mamy w planie najwięcej pozwiedzać. Tutaj jedynie mamy tranzyt przez Słowację, Węgry, Rumunię, czego chcemy zjechać później przez Chorwację, ale to wszystko zobaczymy, na ile się będziemy czuć, jak nam pogoda pozwoli, organizmy, także na razie jest super, chwila przerwy na nawodnienie organizmu i uciekamy. Przejechaliśmy już 385 km, zostało nam jakieś 200. Cienia ogólnie na Węgrzech nie ma nigdzie. To jest nasz pierwszy postój. Zapraszamy do filmu. Kochani, stoimy na granicy Węgry-Rumunia. Temperatura 38 stopni. Poszło ekspresowo, bez kolejki, jak mało kiedy. Także lecimy na Oradę, a jutro Serbia i Bośnia. Czarnogóra. Nie lej, tu nie lej, bo cię tu nie trzeba. Oby który lasy,
Kochani, i takie uroki są najpiękniejsze. Zostało nam 100 km do Timisoary. No i niestety złapało nas. Już się przejaśnia. Chwilowo sypnęło gradem, ale tam jeszcze jest czarno. Udało nam się schować, także mamy szczęście.
Kochani, w końcu się ochłodziło. Mamy 23 stopnie, także nie będziemy dzisiaj narzekać na deszcz.
Motocykle zatankowane po raz drugi dzisiaj. I wchodzimy na chwilę się schłodzić, bo znowu mamy 40 stopni. I szukamy noclegu. Dojechaliśmy do Timisoary. Chwała Ci, Panie, że jest klimatyzacja. Dojechaliśmy do miejsca. Mamy 598 km. Czas jazdy 13 godzin. Jedziemy do sklepu. Na pewno nie muszę mówić po co. Na pewno zimne, żeby było i mokre. Lokal kosztował nas 200 lei, czyli leja dzisiaj nie jest po złotówce, jest tańsza. Tu mamy łazieneczkę.
No jak dobrze.
W końcu sobie dychnąć, nie?
Tylko teraz woda zimne piwko będzie i będzie git.
I wróciliśmy z Lidla. No i jakby mogło zabraknąć zimnego, mokrego. Ale takie typowo z tych stron. Ursus. Rewelacyjne, bardzo dobre piwo. To bierzemy na lokal. A dzisiaj na kolację taki oto przysmak.
I żegnamy się z pensjonat Vladut.
I za niedługą chwilę będziemy przekraczać granicę z Serbią. Przed nami 540 km. Czas, który pokazuje nawigacja, to jest 8:20. Wiadomo, że to nie ma szans, żeby się zmieścić. Piszą, że jakieś mogą być utrudnienia na trasie, bo jest jakiś pożar. Ale równiny!
Dojechaliśmy na granicę z Serbią. Jesteśmy teraz na przejściu granicznym. Pani policjantka wzięła nam dokumenty i oczywiście udała się na sprawdzenie.
Pożegnaliśmy się z Rumunią, a teraz dojeżdżamy do Serbii. Thank you. Pani z Serbii nie ma wiele co nagrywać, bo same równiny i pola. Bliżej Bośni całkowicie to ładnie wygląda. Sama czerwona dachówka.
Dojechaliśmy do ostatniej stacji Serbii i będziemy za chwilę wyjeżdżać do Bośni i Hercegowiny. Jest godzina już 12:10. Czas się nam cofnął, bo na Rumunii był przestawiony.
Na Serbii jest waluta dinary. Przelicznika nie wiemy dokładnie, ale płacimy kartą Revolut. Do noclegu mamy jeszcze 200 km.
Temperatura 40-41 stopni. Mamy ciepło.
Zamek jest.
Wjeżdżamy do rezerwatu jakiegoś. Jeszcze nie wiemy jakiego. Pobierają opłaty. Zaraz się dowiemy.
Za tri za njega.
Okej.
Ok. 400.
Dokładnie, park. 14 zł za dwa motocykle, za dwie osoby.
Dojechaliśmy do granicy z Bośnią Hercegowiny. Z czego ujedziemy jakieś 125 km i znajdziemy się w Czarnogórze.
Thank you, bye.
Szybko i na temat. Nie trzeba paszportu, przechodzi przez dowód. Tam żegnali nas z Serbią, a tutaj będą nas witać z Bośnią. Także zobaczymy. Tam poszło łatwo, gładko. Tu na pewno będziemy kaleczyć naszym angielskim.
Udało się, dojechaliśmy do granicy Bośni Hercegowiny z Czarnogórą. Droga wymagająca, jeśli chodzi o nasze motocykle. Jeśli chodzi o adventure miłośników, rewelacja. Ale my dojechali, spokojnie, dało się. Teraz czekamy w kolejce na odprawę celną.
Kochani, motorki zaparkowane pod taką oto wiatą. A tu już mamy okolice Czarnogóry. Jest przepięknie i zaczynamy w końcu naszą wycieczkę. Pokażę Wam pokoik, który już mamy w Czarnogórze. Za 50 euro. No niestety nie ma klimatyzacji.